Jesteśmy doskonałą drużyną.
Tak!
Słuchajcie, nie mogę znaleźć małych gałązek na rozpalenie ogniska. Czy ktoś z dobrym wzrokiem mógłby mi pomóc?
Ja ci pomogę, mamo. Mam magiczne oczy.
Hmm?
Proszę.
Rety! Patrzcie, ile tych gałęzi! Moglibyśmy palić ognisko przez cały tydzień.
To dzięki naszemu Tupciowi. Widzi każdą gałązkę na kilometr.
Co się dzieje z Mysią?
Ehm, oprócz twojego plecaka zapomniałem także jej zabawek, więc zaczyna się trochę nudzić.
Wiesz, Mysiu, tutaj wcale nie potrzeba zabawek. Jest tyle innych fajnych rzeczy. Pokażę ci.
Wygląda na to, że już nie tęsknisz za zabawkami.
Pewnie. W lesie jest ich pełno.
Hmm? O!
O, o.
Hmm?